Słuchajcie, dzisiaj hakujemy 99 nocy w lesie i dodajemy do gry brainroty. Także czy uda nam się przetrwać w lesie pełnym brainrotów? Przekonajmy się. Przetrwaj 99 nocy, odkryj sekrety. Nie pozwól mu się złapać.
Nie! Ej, co ty wymyśliłeś, Rost?
Okej, dobra, lecimy 99 nocy w lesie, ale z brainrotami. Przemek, Mendy, jesteście gotowi?
Tak, jest tylko to, ale powiedz mi, co tu robi Tung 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 Sahur?
Nie mam pojęcia, ale wiem, że musimy odnaleźć 4 dzieciaki.
Gdzie on jest?
Tutaj mamy ich lokację.
O, faktycznie.
Od razu zobaczymy. Okej, najpierw pierwszy dzieciak, dobra.
Co jest?
Ej, mogę cię zabić, co jest? Tung tung sahur!
Co to jest? Ej, co to za jumpscare był?
O! Tung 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 Sahur!
Tung tung sahur na nas poluje.
Co to się stało?
Tu jest tung tung sahur zamiast jelenia.
Nie.
Dobra, musimy na niego uważać. Dobra, zbierajmy drzewa, zbierajmy drzewa. Musimy bazę rozbudować. Pierwszy dzień to jest najlepsza okazja, tak.
To jest jak Minecraft.
To jest najlepsza okazja na rozbudowanie bazy. Także zbierajcie drewno i wkładajcie je do sakiewki. Do sakiewki wkładamy
A, ja do ogniska je wrzuciłem.
Ja też do ogniska
pod X-a.
Nie.
włożyłem. Nie mogę?
No dobra, możemy rozbijać ognisko. Możemy rozbudować ognisko. Może być.
Rozpalmy łogiń!
Level drugi. Ale dalej, resztę dawajcie do bazy, nie dawajcie do ogniska, bo nam się przyda, żeby, wiecie, zbudować w bazie coś lepiej.
Za późno, mordo.
No to zbieraj dalej!
<laughs>
Dobra.
Zbieraj dalej. <laughs>
W ogóle ja jestem obrażony na tę grę, bo zabrała mi moje ciuszki. Ja skompletowałem sobie super strój, a okazało się, że tutaj jestem biedakiem z Robloxa.
Ej! Tralalero tralala! Ej, tralalero
Gdzie?
Gdzie?
tralala mnie goni! Goni mnie!
Gdzie?
Uciekaj!
<laughs> Czekaj na pistolet!
Uciekaj!
A nie! Pistolet jest płatny!
Ja cię odczaruję!
Nie da się używać! <laughs> Ha!
On jest...
Najgorzej, za robuxy.
Ej, a czy da się go toporem normalnie wziąć?
Da się, dobra, dawajcie na pierwszą osobę. Z pierwszej osoby łatwiej się walczy. Dajesz go!
Ej, walnąłem
Dobra, dobra.
Dajesz go w dupę, w dupę!
go, tralalero!
Nie!
Ej, macie go!
Mamy! I mamy mięso z tralalero tralala, weź się do tego i upieczemy.
Co teraz z nim? O cię panie!
Upieczemy, upieczemy.
Idziemy. Ej,
Na
Też biorę.
ej, ej,
sakiew...
Na ognisko dawaj.
panowie, czekajcie. A co się stanie, że jeżeli to zjemy i może my się nim staniemy? Może to jest podpucha?
Nie, nie.
Może lepiej nie.
Umrzesz, ale mnie jadł rekina, ja mnie jadł surowego rekina.
Nie, lepiej uważać.
Ej, ale ja zjem, ale jak wszyscy zjemy w tym samym momencie.
Ej, tam coś jest!
Ja już zjadłem usmażone.
Patrzcie tutaj!
Już zjadłeś i żyjesz. Dobra, niech będzie.
Ej, noc nadciąga, czy to znaczy, że przyjdzie Tung Tung Sahur?
O!
Ej, coś idzie, patrz!
Rost.
Ej, jest, jest Tung Tung Sahur!
Patrz, co to jest?
To jest zły Tung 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 Sahur!
Ej, czy on się zbugował, zgliczował, czy mi się wydaje?
A można go zastrzelić?
Chyba tak, chyba tak. Boi się nas, boi się nas!
Można go zniszczyć?
Można, masz broń w ogóle?
Nie wiem. Idę do niego.
Tak, mam!
Ej, nie, to jest jakiś
Strzelam!
Ej, on się nas boi.
frajerski tung-tung. To jest frajerski tung-tung.
<laughs> Ten Tung Tung się nas boi, co nie? Ej, banana znalazłem!
Tak, tak.
O kurde, banana zjadłem, jakiś dziwny dźwięk wydałem.
To jest
Co jest?
Ej, patrzcie!
Dawaj na niego!
To my go gonimy, a nie on nas! Zhakowaliśmy grę.
Tak, tak, ucieka przed nami.
<laughs> Ej, jaki ty...
Patrzcie, patrzcie, co się dzieje.
Jak on się boi?
Ej, ale S! Ale S, a tu już nie przejdę dalej. Ej, nie!
A ognisko mamy za słabe, chyba żeby dalej iść.
O!
Dobra, idę zeżrę.
Musimy ulepszyć. Musimy ulepszyć nasze ognisko.
Ta broń jest bardzo, ale to bardzo słaba.
A jakiej broni używałeś?
A co ty masz?
Tego pistoletu?
Właśnie.
Tak. <chuckles> Ona obrażeń nie zadaje.
Dobra. <laughs> To beznadziejna.
Ej, to jest scam. Dobra, to jaki jest
Nie kupujcie jej.
Dobra, ulepszyłem crafting bencha.
teraz cel? Co my robimy?
Ja robię farmę. Ej, farma! Z czym to jest farma? Patrz!
Ej, co to jest jakiś szef?
Patrz, jaka farma!
To jest...
Te pomarańcze
To są
Ej, szef, co to za szef?
mają twarze!
postacie z Brainrotów! Ej, ja to znam!
Po postacie... Znasz to?
Znam, tylko że, znaczy, kurczę, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale...
Zjadłem go!
I można to zjeść?
<laughs> Zjadłem to... No!
Ej, faktycznie!
To jest jedzenie, to jest nasza farma, którą stworzyłem. Dobra, panowie. Ej, tralero, tralera czymś dojeżdża!
O nie! Won!
Tralero, tralera!
Won stąd!
Nie zgiń, nie zgiń, bo tu jest jedno życie.
Dobra, mamy. O nie!
Zjedliśmy go. Idziemy go zjeść.
Pamiętaj o tym. To jest tylko jedno życie, nie możesz zginąć.
Dobrze, dobrze, nie będę puszował, przepraszam.
Ej, przyszedł jakiś kucharz.
Widziałem to właśnie mówiłem wam, że co to za szef.
Nie, o co chodzi?
Właśnie jakiś szef.
Dobra, ja muszę drewno pozbierać, co nie?
On coś chce od nas. Zabiłeś szefa! <laughs> Zabiłeś szefa!
Co wy zrobiliście?
No tak!
Ale on nam coś dałby pewnie, nie!
Nie!
<laughs>
Coś ty zrobił.
No ale mamy być we trójkę, to ma być męski wypad, tak?
No dobra.
Tak. <laughs>
Panowie, drewno do toreb i do maszyny. Drewno do toreb i do maszyny.
A, do maszyny, dobra.
Taki jest cel. Taki jest cel.
Dobra, czyli mam najpierw toporkiem.
Szybka akcja z drewnem.
Ale to przynosimy drewno i co w ogóle będziemy musieli craftować?
No ja myślę, że najpierw zrobimy mapę i zobaczymy, co jest na tym świecie, co nie?
A, dobra.
Ja już robię tą mapę, czekaj.
W ogóle widziałeś, że tu można skipnąć do 99 dnia?
Dobra. Właśnie widzę, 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 widzę.
Za robuxy?
Tak.
Tak. <laughs> A myślałem, że to za
<chuckles>
No oczywiście, że tak.
darmo?
No nie wiem, no.
<laughs> O, kupiłem mapę.
Może...
Ej, jestem oszukany, oskamowali mnie. Zrobiłem mapę i dostałem mapę świata. Let's go, widzowie, mamy tutaj Polskę na środku.
O nie.
Po lewo Ameryka. Fajnie, fajnie. Ale scam, ale scam.
A. <laughs>
Noc nadciąga. Dobra, ale drugiej nocy Tung Tung Sahur...
O nie!
Dobra, czyli to jest jak w prawdziwej 99 nocy. W pierwszej nocy Tung Tung Sahur nie atakuje, w drugiej atakuje.
A może nie?
A, czy...
Tak samo jest w prawdziwej. W prawdziwej jest tak, że pierwszej nocy jeleń nie atakuje, a drugiej dopiero atakuje.
Dobra, czyli tutaj...
Także teraz uważajcie, teraz uważajcie. A ja zjem sobie kokosyniego. O kurde, ale mięsko pyszne. Ej, można przestraszyć wszystkich. Można wszystkich przestraszyć za 50 robuxów.
No to ja to na początku zrobiłem.
A, to dlatego.
<laughs>
A, wszystko jasne, jaki prankster.
Wszystko jasne wyszło, że mamy
<laughs>
Ja, Mandy Prank, teraz wszyscy piszą Mandy Prankster w
prankstera w drużynie.
Nie.
komentarzu, jelo.
Dobra, szukamy złomu.
Myślałem, że się skapnęliście, że was prankowałem.
Nie, nie skapnąłem. Dobra, mam pierwszy złom znaleziony. Musimy znaleźć jak najwięcej złomu. Te złomy są na takich skałkach umieszczone. Wrzucajcie je do tego, do plecaka i do bazy potem.
No dobra, no to ja też idę szukać, no bo na razie się drewnem zająłem, ale mówisz, że...
O, tu jest!
Tu jest jeszcze kolejny brainrot. Są kolejne brainroty. Ej, Przemo, odwróć się.
Jak to się wkłada do torby?
X-em, X-em, torba X.
Aha, aha.
Ej, zobacz za tobą, co jest. Chodź tutaj, Przemo, coś ci pokażę.
To jest.
Coś ci pokażę.
Dawaj.
Zobacz, kto to jest.
Poka.
Zobacz, kto to jest.
Brr, brr, patapim!
Dokładnie. Co on?
Ej, walimy go! Dawaj!
Myślisz? Dobra, ale uważaj, uważaj! Ej, pół HP ci zjechał!
A! Ej, nie! On jest za silny!
Po dupce, po dupce! Nie, dawaj go po dupce, po dupce! Ja go zbiłem po dupce, dawaj! Dawaj po dupce!
Ej, ale jeszcze Tralalero goni. Czekaj, czekaj.
Tralero cię dojeżdża, dawaj go szybko!
Lecę do was, przyszedłem wam pomóc.
Ej, nie, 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 tu nie ma mapy!
Czekaj, już idę!
Jest, leży! Dobra, i teraz do EQ!
Uciekajcie, uciekajcie w moją stronę.
Ej, co on się stało?
Ja do
W stronę
What?
EQ zbieram jego rzeczy.
ogniska.
X-em, X-em, X-em wszystko musisz.
Wiem, zbieram X-em.
Jeszcze tralero, tralala!
Ej, co to było?
Dobra, tralero, tralala.
Dobra. Brym, brym też?
Ej,
Dawaj.
co ty robisz?
Ale on jest za mapą.
Ej, już drugi, on jest drugi, nie, jego
O nie.
To jest drugi.
jest ciężko wziąć.
I on jest już poza mapą, musimy powiększyć ognisko nasze, bo nie damy rady tak daleko.
Dobra. Dobra, lecimy i coś...
Rodzinne ognisko musimy powiększyć, panowie.
Rost, musisz iść ze mną.
Dokładnie.
I chodźcie ze mną, chodźcie też, chodźcie wszyscy, co znalazłem. Widzieliście? Tu jest domek, chodźcie.
Ej, tu... A, dobra, no.
Idziemy.
Będzie lucik, czy co tu będzie?
Powinna być skrzynia może jakaś.
Wziąłem ten lucik już.
I co tam było?
<laughs> Ej, skrzynia, dobra.
Broń. <laughs> No macie swoją.
Hunting rifle. Uuu, karabin dostałem. Dostałem karabin, let's go, mamy karabin. A ty, Przemo, co dostałeś?
Dobra.
Masz też?
Co dostałeś, Przemo?
Ja nic.
Nie miałeś tu skrzyni?
A nie, dostałem, przepraszam.
No to otwórz skrzynkę. Karabin.
No i co masz? Też karabin?
Wszyscy mają karabin.
O, let's go!
Pistolet strzelniczy do polowania.
No to na łowy! Ej, to jest jakiś
Ocie
Patrzcie teraz tu.
czerwony tralero tralala.
panie.
To jest alfa! To jest alfa tralero tralala.
Nie.
Trzeba je pokonać.
Ej, oni bronią wieży, trzeba ich załatwić, wtedy dostajemy się do tej wieży.
Dobra, dobra.
Dobra, lecimy.
O, na hita!
O!
Łocie panie, co to było?
<laughs> Za mocni jesteśmy. Ej, co jest? Druga randka ciąga.
Kacel, co jest?
Armia! Armia atakuje!
Nie!
Wracamy do bazy, musimy obozu bronić.
Boże!
Obozu bronić musimy.
Dobra.
Szybko do bazy.
Ja wracam z rostem. Szybko, baza.
Dobra, dobra, wracam. Co jest? Ile ich tam jest?
Ej, tutaj są, atakują nas! Strzelaj!
Tuk-tuki!
Co
To są
Tuk-tuki
to za tung-tungi?
tung-tungi
dresiarze!
Wyznawcy Tung-Kunga to są.
To są tak
To są jego wyznawcy.
zakapturzone tung-tungi.
Wyznawcy Tung Tung Sahur, no. Dobra, rób ich tutaj. Tu jeszcze jeden się kampi za drzewem. Udaje drzewo, myśli, że jak jest drzewem, to będzie udawał. Ej,
Ej, co to
Ej, patrz!
kryształ dropnął.
stało z niego?
Kryształ. Kryształ do ulepszenia bazy.
Prawie jak na targówku.
Ej, Tung Tung Sahur na nas biegnie. Wkurzył się, wkurzył się.
<laughs>
<laughs> Do bazy wracaj.
Ej, ale w bazie się nic nam nie stanie tutaj.
<laughs> Dobra, mamy to. Tak, tutaj póki jest ogień, póki jest ogień. Jak zgaśnie, to po nas. Zobaczmy, co jest w wieży. No, no, no.
Są schodki, słuchajcie.
Wchodzę, wchodzę. Okej.
Ej, ktoś tu jest, tu ktoś płacze, dziecko płacze.
Dziecko tu jest! Uratuj dziecko! Mamy pierwsze dziecko uratowane!
Jest!
Pierwszy ocalony!
Pierwsze dziecko, pierwszy wid ocalony.
I skrzynia, i skrzynia, i skrzynia. Jakiś znowu pistolet tutaj.
To ja nie miałem skrzyni, ty ją wziąłeś chyba.
Ten sam. Ja mam też.
A ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam. A nie, mam!
Mamy...
Otworzyłem ją przypadkiem, pistolet dostałem, no rzeczywiście. Oj! Prawie spadłem.
Tak, no.
Tu trzeba uważać.
Nie wiem, czy tu jest blisko.
Znowu brr, patapim?
Dobra, rozwalamy go! <laughs> Oj!
<laughs> Co tu się dzieje?
Strzelaj bez ostrzeżenia!
Jest!
Dobra, leży, leży!
Rozwalił się, zbugował się, ale my mamy tyle mięsa i nic z tym nie robimy.
Mamy to. Na ognisko to rzucimy.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej, ale metalu potrzebujemy, metalu potrzebujemy.
Tu jest metal, tu jest metal, tu jest metal.
Ale tu jest koniec mapy, to jest koniec mapy.
Ale tu jest metal w stronę do ogniska. Chodźcie, w stronę ogniska, tu. Ja skaczę na nim.
No dobra, to zbieraj, zbierajcie. Z różnych lokacji zbierajcie.
Przemek! Uciekaj! Uciekaj, goni ci per patapim!
Mamy 3 złomu, panowie. Musimy więcej złomu ogarnąć, bo dopiero 3 mamy. Potrzebujemy 8, żeby ulepszyć crafting na trójeczkę. W ogóle zbierzmy to drewno, to ulepszymy bazę, żeby pobiec dalej. Dzień czwarty, a ja rzucam tutaj drewno. O, level wleciał. Bazy. Level trzeci mamy.
To jest czwarty będzie.
Zaraz będzie czwarty. Dobra, dawajcie level czwarty i dopiero ruszamy wtedy w świat, co nie? No dobra, lecimy. Level czwarty. Przemo, jesteś gotowy? Czyń honory, wal.
Jestem gotowy.
Wal w drzewo. Jest, level czwarty.
Dobra.
Let's go!
Dobra, a co w ogóle?
Odblokowaliśmy mapę. Odblokowaliśmy mapę, tak, teraz jest mapa większa.
Mamy kucharza!
Mamy kucharza?
O, trzeba go rozwalić. Poczekajcie, już biegnę.
Nie, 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 czekaj.
<laughs>
Nie, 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 on się przyda. Nie zabijaj go.
Poczekaj. Co się stanie, jak mu jedzenie dam?
No ale ostatnio nic nie zrobił.
No, zakupy u niego można robić, tylko pytanie, co on chce kupić.
Kuchni.
Metal?
Ja myślałem, że...
Metalu nie chce.
Może jedzenie chcę, bo to kucharz w końcu.
Myślisz?
Patrzcie, macie zło. Co z tym będziecie robić? Patrz.
Ej, mamy crafting kolejny. Ósemeczka. Level trzeci. No i pięknie.
Patrz, chłopie, my tu robimy śmietnisko jakieś.
Jemy to, to jest jedzenie. To nic się nie marnuje, spokojnie. Mamy tutaj przecież szefa, a to jego kuchnia.
Dobra, ja wszystko tu...
Dajesz, szefu.
Dobra. Ile jedzenia mamy? Patrzcie na to.
Coś bym zjadł właśnie.
No widzę właśnie, widzę. Zobaczmy lokację dzieciaka kolejnego. Wskazuje nam lokację normalnie.
Co ty gadasz?
Patrz! Tak! Patrz, mam trasę, dawajcie za mną szybko! Ruszamy w podróż za nim.
Dobra, lecimy.
Śladami. Dobra, kolejne brainroty alfa. Brainroty alfa, dobra, jeden leży.
Nie kliknąłem.
Dajesz. Rozwalaj te brainroty alfa.
Lecimy.
Dobra, mamy to! Dzieciak kolejny będzie uratowany.
Skakujemy.
Lecimy na górę, dawajcie to.
Dobra.
Jest dzieciak biedny.
O, dzieciak płacze.
Płacze.
O nie!
Dobra, ratujmy go. Jej, uratowany!
Lutujemy.
I golden chest. Shotgun. Uuu, jaka spluwa!
Nie, to ja tego nie mam.
Ło.
Ja tego nie mam. Ja jakiś mam losowy pistolecik.
Wow!
A ja mam digla.
Ja dostałem shotguna OP. O, to będzie mocne.
Dobra. My mamy digla, ty shotguna.
Dobra, to... Dobra, nie ma fall damage'a, sprawdziłem.
Nie. O, dobra, a ja właśnie spadłem.
<laughs> Ja też. Ej, czuję, jakby ktoś mnie śledził.
O nie, nie można tego jeść.
Pojawił się komunikat. Chyba nas śledzi Tung Tung Sahur. Ej, Bananiti tutaj jest. Ja myślę, że to zwykłe banany są na początku. LOL, bez kitu.
Tak, to jest brainrot wszystko.
No ja nie ogarnąłem, myślałem, że to zwykły banan.
Nie jest nic przypadkowe.
Wszystko, co tu możliwe jest do zjedzenia, to brainroty.
Tak? To czym jest to mięso?
Jakiś złom.
Czym jest to mięso?
Jakby ten komputer...
<laughs> Nie no.
<laughs> Ej, to jest kokos z mięsem jakiś, bez kitu.
Znaczy nie no, na początku musieliśmy brainrota zniszczyć.
Ja klikam trzeciego.
Po trzeciego?
Tak.
No to dawaj. To lecimy wszystkie od razu. Lecimy, dawaj.
Lecimy wszystkie, lecimy, ratujemy ich. Dobra, trzeci. Jest trasa, dawajcie za mną. O nie, tu jest alfa! Tu jest alfa!
Alfa.
Amunicja. Uważajcie, uważajcie. Nie, nie chcę kupować pistoletu.
Dobra, rozleciał się.
O!
Widzisz te alfy?
Brym, brym, patapim.
Co to jest?
Ale alfa! Alfa, brym, brym, papa team.
Ale się zbugował.
Dobrze, dobrze, damy radę z nimi na luzie. Zbagowani.
Jazda! Czemu to się tak długo przeładowywuje?
<laughs> Co tu się dzieje? Dobra, shotguna go! Co oni robią tutaj? Twerki?
Ła!
Uważajcie na tył!
Ojej!
Dobra, dobra. Na górę!
Ej, bez kitu, uważaj na tył. Co oni tu robili?
Ej, to już!
Płacze dziecko! Dziecko płacze.
Ej, mamy to! Ratuj to dziecko, ratuj to dziecko!
Dziecko w dziurze!
Jest! O!
Wow!
Spadłem! Ale mamy dziecko, mamy dzieciaka, jeszcze skrzynia jest, jakaś nagroda.
Kolejny digl, kolejnego digla.
Co ty dostałeś? Ja drugiego shotguna!
Digla.
Drugiego shotguna dostałem.
Co jest?
<laughs> Dwa shotguny, let's go!
Ja też dostałem digla.
Double shotgun. No dobra, to lecimy po ostatniego dzieciaka.
No i teraz ostatnie będzie takie trudne, że do 99 będziemy czekać. <laughs>
<laughs> Dobra, nie, patrzę, gdzie on jest, uwaga. Ostatni, czwarty dzieciak. Czy będzie go bronił Tung Tung Sahur? Zobaczymy.
Dobra, dobra, prowadź, bo już nie brałem, bo to...
Ja sobie muszę zjeść coś, poczekajcie, bo...
Ja już kliknąłem, ale nie widzę trasy, nie widzę trasy. Widzisz trasę? Kliknij.
Ej, dobra, to ja wezmę też, biorę jednak.
No, bo mi się wyświetliła ta trasa, nie widzę jej. Ja muszę w ogóle zjeść, ja muszę zjeść, bo jestem tutaj głodny fest.
Ja też muszę zjeść, dobra, dobra, jest git.
Nie ma trasy do czwartego dzieciaka.
Nie ma trasy,
Jak to nie?
Albo ognisko mamy za słabe.
oj. Albo ognisko za słabe. Piąty level ogniska,
Tak.
Szybko ognisko ulepszamy.
panowie.
A ten kucharz, co on robi? Mówiłem wam, że on do niczego nie jest przydatny.
Nie wiem, po prostu.
Nie no, jest przydatny, zobacz. Widzisz go?
No widzę. <laughs>
Przydatny był.
No mówiłem, że on do niczego się nie nadaje.
Zobacz. <laughs> Ej! <laughs> Co ci się stało?
Co się stało?
Jak w niego uderzyłem, to zmienił przez chwilę twarz i w ogóle.
Ej, ale ja widzę jakąś traskę.
To idź!
Masz?
Jest! Też widzę, też widzę.
O nie, on...
Dobra.
O nie, jest bry, bry, pada pim.
Jeszcze tylko chwilę jest. O nie!
Nie!
Co to jest?
Atak!
Nadciąga armia znowu!
Nie, nie, znowu jest to samo, armia dresów.
Znowu oni! Jeszcze ten tutaj, uważaj na niego! Ej, jest Tung Tung
Dobra.
Co tu się dzieje?
Sahur przyszedł! Tung Tung Sahur przyszedł! Widzowie, to jest
Uwaga, rost na
Z armią, plecy!
idealny moment!
plecy!
To jest idealny moment! Uciekajcie! Walcie ich, walcie
A!
Apteczkę masz!
ich! Walcie ich!
Tung, tung!
Walcie ich!
Dobra.
Rost, apteczkę masz w bazie.
U. Ja nie mogę, co tutaj się dzieje?
To jest idealny moment!
Jaka muzyczka? Ej, tung tung tutaj idzie. Ale zbugował się.
O, kryształ!
Idzie ten Tung Tung, uważaj! O kurde, zostałem Tung Tung Sahurem!
Tutaj jest... Właśnie widzę, że zostałeś. Ja myślę, co to jest?
A wiesz co jest?
Co, jak ty zostałeś Tung Tung Sahurem?
A wiesz co jest w tym najlepsze? Zobacz na to! Mocne, co nie?
Co? O kurde, co jest?
O!
Ja, weź nie strasz.
<laughs> Zostałem Tung Tung Sahurem!
Ty kupiłeś...
Ej, poczekaj! Czyli teraz oni będą myśleć, że ty jesteś ich, po ich stronie. To trzeba taktykę zmienić.
Dokładnie!
Ty kupiłeś to za 300 Robux?
Dokładnie! Teraz jestem po ich stronie, a wiesz co to oznacza?
<laughs> Nie!
Wiesz co to oznacza?
Przemek.
Nie!
Wiesz co to
Co się stało?
Nie!
oznacza? Wiesz co to oznacza?
Nie! Zdrada!
Dokładnie tak! Tung Tung Sahur wygrał!
Zdrada!